A więc tak, Arabia Saudyjska przegrała 0-1 z Chorwacją, Argentyna wygrała aż 5-0 ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, my wygraliśmy skromnie 1-0 z Chile, a Meksyk poległ 1-2 ze Szwecją. Nie wiem, co wy uważacie, ale według mnie to ta grupa wygląda tak, że tu będzie Argentyna, a tu gdzieś na dole będzie niezły żwir i będzie walka o to drugie miejsce, kto ma wyjść zaraz za reprezentacją Scaloniego z grupy. No i to będzie taka przepychanka. My, Meksyk czy Arabia Saudyjska, więc nie wiem, ja bym się nie przygotowywał na piękne i efektowne mecze, ale na taki kawał futbolu rodem z Ekstraklasy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie w dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, co myślą o nas Argentyńczycy po meczu z Chile, no i co tam się dzieje w tym Meksyku, bo dzieje się naprawdę dużo. Także już nie przeciągam, nie przedłużam, jedziemy z tematem. W argentyńskich mediach naprawdę ciężko znaleźć jakieś informacje na temat meczu reprezentacji Polski z Chile. Wydaje mi się, że dużo więcej miejsca poświęca się Meksykowi, co jest zrozumiałe, i nawet Arabii Saudyjskiej, czego już tak do końca nie rozumiem. A o drużynie Michniewicza jakaś taka cisza jest. Co też może pokazywać, jak oni do nas podchodzą, szczególnie że pewnie mają taki plan, że walniemy Arabię, potem Meksyk i do meczu z Polakami to już podejdziemy sobie na takim totalnym luzie. No zobaczymy, czy tak to łatwo Messiemu i spółce pójdzie. W każdym razie w sparingu ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi pokazali, że forma gdzieś tam no nie uleciała i jest ten ogień. Momentami to z defensywą rywali się po prostu bawili, a Di Maria, jak to Di Maria, musiał jak zwykle zapakować efektownego gola. Dodam tylko, że drużyna Scaloniego jest niepokonana już od 36 spotkań. No to musi robić wrażenie. Na rywalach szczególnie. A my, biało-czerwoni, jesteśmy niepokonani od dwóch spotkań. No ta. To jak Argentyńczycy ocenili ten nasz występ przeciwko Chile? O meczu Polska-Chile napisało m.in. Ole, które od razu na wstępie zaznaczyło, że Polska dała odpocząć swojej największej gwieździe, czyli Robertowi Lewandowskiemu. Że widać było, że robiono wszystko, żeby żaden z podstawowych piłkarzy biało-czerwonych nie doznał urazu na kilka dni przed ważnym meczem z Meksykiem. Zresztą niektórzy piłkarze tak mocno wzięli to sobie do serca, że wyglądali tak, jakby tej gry właśnie celowo unikali. Według Ole Polska postawiła na kontratak, oddając piłkę rywalom. W reprezentacji Chile mogli podobać się Medel, Sanchez czy Vidal. Zresztą sami posłuchajcie, co oni na nasz temat skrobnęli. Polska wygrała, ale na mundial nie wyjeżdża usatysfakcjonowana. Ekipa Michniewicza wygrała z lepiej grającymi Chilijczykami, którzy mieli większe posiadanie piłki, ale nie potrafili przełożyć generowanego zagrożenia na strzelane bramki.
Do tego Argentyńczycy dodali, że reprezentacja Polski zmieniała w trakcie meczu ustawienie z 3 obrońców na 4 i że dowodem na to, jak bardzo drużynie Michniewicza nie szło, są zmiany, których dokonał. Polski selekcjoner przeprowadził aż 5 zmian przed pierwszą zmianą w ekipie rywali, do której doszło dopiero w 76 minucie. No i że ten nasz gol to był taki mocno niespodziewany. Poza tym dziennikarze Ole skupiają się na poważnym dołku, w którym znalazło się Chile. Oni nie wygrali nawet jednego z ostatnich 8 meczów. Dużo ostrzej podsumował nas, to znaczy biało-czerwonych, argentyński oddział ESPN. Po jedynej bramce Krzysztofa Piątka Polska pokonała Chile w nudnym spotkaniu towarzyskim. Ostatni sparing przed debiutem Polski z Meksykiem nie wywołał pozytywnych emocji. Był wręcz widowiskiem usypiającym publiczność. Tutaj oczywiście zwracają uwagę na brak wielu podstawowych zawodników, jak Lewego, Szczęsnego, Casha czy Zielińskiego. Do tego dodają, że w pierwszej połowie to Chile dominowało na boisku i stwarzało sytuacje, które jednak nie przekładały się na bramki. A Polska według ESPN grała bojaźliwie i wyglądała na drużynę pozbawioną jakichkolwiek pomysłów. W drugiej połowie też niewiele się zmieniło i w stworzeniu lepszego widowiska nie pomogły nawet zmiany Michniewicza. Szczególnie, że Chile też już nie grało w taki sposób jak w pierwszych 45 minutach. I na koniec Argentyńczycy podsumowują: Piątek strzelił jedynego gola w meczu, o którym można zapomnieć. Był to pojedynek, z którego Polska wyszła zwycięsko tylko dzięki chwili inspiracji. Ale pięknie to ujęli na koniec. No ale powiedzcie sami, czy tak właśnie nie było? Czy w jakiś sposób dziennikarze Ole i ESPN się pomylili? Osobiście współczuję tym Argentyńczykom, którzy musieli mecz Polska-Chile obejrzeć od początku do końca. I wiecie co? I może my graliśmy brzydko, prymitywnie i często bez pomysłu, ale koniec końców wygraliśmy 1-0 i ta atmosfera nie jest aż taka zła przed wylotem do Kataru. A co ma powiedzieć nasz pierwszy rywal? Reprezentacja Meksyku. Oni dostali 1-2 od Szwedów, których to my wyrzuciliśmy z walki o mundial. I to nawet nie był podstawowy skład Szwedów. Zresztą tamtejsze media zgodnie twierdzą, że drużyna Taty Martino była jakaś taka mało przekonująca i brakowało jej skuteczności. Tego jednego gola dla Meksykanów zdobył wspominany już przeze mnie w poprzednim filmie Alexis Vega. I nadal twierdzę, że powinniśmy na niego zwrócić szczególną uwagę. To znaczy powinien na niego zwrócić selekcjoner Czesław Michniewicz oczywiście. Trzeba też wspomnieć o tym, że to było pierwsze zwycięstwo Szwedów od 5 spotkań. Dziennik Expressen nie owija w bawełnę i mówi wprost, że o ile dla reprezentacji Trzech Koron to może być zastrzyk takiej pozytywnej energii, o tyle dla jadącego na mundial Meksyku to może być bardzo zły prognostyk. Według Expressen Szwedzi nie pokazali nic wyjątkowego w tym meczu. Raczej taką solidną grę, no i to wystarczyło na podopiecznych Martino. Do tego gol na 2-1 dla Szwedów był strzelony po rzucie rożnym, czyli stałe fragmenty gry. To jest na pewno coś, czym możemy zaskoczyć Meksykanów. Zresztą my w taki sposób zdobyliśmy bramkę w meczu z Chile. No i chyba nie muszę dodawać, że po meczu ze Szwedami meksykański Twitter zapłonął. Kibice byli wściekli i jechali z tatą Martino ile wlezie. On sam po meczu stwierdził, że Meksyk był lepszy i powinien wygrać, a Szwecja miała za zadanie przypominać właśnie Polskę. Do tego dodał, że zdaje sobie sprawę z krytyki, ale Meksyk jedzie po to, żeby mieć jak najlepszy mundial i że wie, że jego piłkarze są odpowiednio zaangażowani. Czyli jak sami widzicie, we wtorek o godzinie 17 czasu polskiego to będzie pojedynek reprezentacji z problemami. Z jednej strony reprezentacja Polski z problemami, z drugiej strony reprezentacja Meksyku z jeszcze większymi problemami. Z takimi problemami, że wydaje mi się, że te nasze problemy to nie są do końca takie aż duże problemy przy tych ich problemach. Więc nie wiem, czego się spodziewacie, ale ja spodziewam się twardej, męskiej gry i takiego wyniku 1-0 w jedną albo w drugą stronę. Myślę, że może jakiś stały fragment gry właśnie o tym zadecydować. Trochę jak w meczu z Chile. I wiecie co? Ja nie chcę dzisiaj oceniać reprezentacji Polski, bo ten mecz z Chile był jaki był, wszyscy widzieli. Ta gra była momentami, to zęby bolały, ale ten mecz to jest tak naprawdę nieważny sparring. Pod tym względem nieważny, że on się nie zapisze w annałach historii polskiej piłki. Absolutnie. Ja przypomnę tylko, że przed wylotem na mundial w Rosji wygraliśmy efektownie 4-0 z reprezentacją Litwy. Ja pamiętam, bo byłem na tym meczu, byliśmy wspólnie z Arwindem, wyskoczyliśmy, obejrzeliśmy mecz i pamiętam, jak ten cały tłum biało-czerwonych kibiców wyszedł ze Stadionu Narodowego i tak wszyscy szliśmy, to wyczuwało się taki właśnie napompowany balonik. Pokonaliśmy Litwę 4-0, efektownie? Nie, no to kogo mamy tam w grupie? Senegal, Kolumbia, Japonia, walniemy ich. No wyczuwało się, że te apetyty kibiców są rozbudzone, że wszyscy wierzą, że w tej Rosji możemy coś ugrać. I dobrze wiemy, jak to się skończyło. Właściwie to skończyło się już po pierwszym meczu. Więc teraz dobrze, że ja nawet wolę, że ten balonik nie jest pompowany, że wszyscy machają na to ręką, krytykują, że kibice mówią nie, no przecież co my gramy. Ja wolę, osobiście wolę to, żeby była taka sytuacja i żebyśmy wszyscy pozytywnie się zaskoczyli. I wierzę w to, że my tych Meksykanów jesteśmy w stanie walnąć. Naprawdę. Dlatego ja wiem, że wszyscy będziemy gotowi i będziemy kibicować we wtorek o godzinie 17. I zobaczymy, co biało-czerwoni zaprezentują.
No i już chyba teraz mogę powiedzieć, że widzimy się w następnym filmie po meczu z Meksykiem i miejmy nadzieję, że to będzie film w bardzo fajnym, może nie euforycznym, ale pozytywnym klimacie i że będzie co świętować. A później Arabia Saudyjska, Argentyna na koniec, ale na koniec fazy grupowej dla nas, bo miejmy nadzieję, że my z tej grupy wyjdziemy. No zobaczymy. Życzę Wam w każdym razie udanego końca tygodnia, udanego weekendu. Pamiętajcie, mundial startuje już w niedzielę. Na otwarcie wielki mecz Katar-Ekwador. Będzie się działo. No i odliczamy dni do wtorku. Do zobaczyska. Pa!